Auto Moto Zajawki. W nocy była burza. Mamy tu taką wielką lipę. Coś tam z niej spadło. Musimy zaraz zrobić porządek z tymi samochodami. Ale nie o tym chciałem mówić. Zobaczcie, co dzisiaj mamy na warsztacie. Honda Accord. 2000 chyba pierwszy rok. Hamulce robimy. Układ wydechowy. No, stary już przepalony. Ale co chciałem powiedzieć? Wszystko w tym samochodzie działa. Klimatronik, podgrzewane siedzenia, czujniki cofania, spryskiwacze reflektorów, szyberdach, elektryka szyb, wyposażony w skóry. No dzisiejsze samochody, czy po 20 latach będzie jeszcze wszystko działać w tych autach? No nie sądzę. Linia pojazdu naprawdę sztosik. Jak to wygląda tutaj z przodu, pod maską. Jedyne co to ma nieoryginalne felgi, widzę. Pod maską czysto, sucho, bez uwag. Reflektory będzie można spolerować. Ale tak, bardzo fajne autko. Myślę, że jak się zadba, to jeszcze wiele lat posłuży. Zerknijcie, jak to dobrze wygląda. I pachnie. W środku naprawdę, uwierzcie mi, pięknie pachnie. Dobrej jakości materiałami. Klocki wymienimy, zregenerujemy hamulce. Czy dzisiejsze samochody mają taki tył? No to jest pupa, co? No. Kawał dobrej motoryzacji. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.